Jak to, Mareczku?
Ręce bym sobie chciał umyć i czegoś się napić, bo mi się chce pić.
Możesz nawet wziąć prysznic.
Hmm. Zaraz będziemy to testować też, ale to pewnie w innym odcinku pokażemy. Dobra, może ja sobie umyję te ręce ze smaru, dobra?
Tak, i zabieramy się teraz chyba szybko do pracy, bo
Mhm. Tak, tak. Mhm.
teraz trwa izolowanie, żeby podczas przeciągania sterociągów nie było wybrudzeń od smaru, bo niestety tutaj tego jest dość dużo. Jak Arek, pokaż swoje rączki. Hmm. Pierwsza część już za nami. To teraz musimy nowy sterociąg podpiąć do silnika. Tylko co?
Hmm.
Najlepiej to by go teraz chyba przepchnąć, co?
No, tylko wie, widzisz, tu jest taki kąt.
No wiem.
Myślę sobie, że to chyba łatwiej zrobię, kiedy go odepnę i nachylę po prostu, wiesz?